Cześć kochani, z Wami fotograf Anna Maria, fotograf dziecięcy i mamy dzisiaj taką modeleczkę Kaję. Proszę zobaczyć, jakie ładne zdjęcie u nas wyszło. Zdjęcie już jest po lekkiej obróbce w Lightroom, czyli takiej kolorokorekcji. I teraz mamy takie pytanko. Coś nam tu nie pasuje na naszej twarzyczce. Bardzo często jest tak, że dzieci na zdjęciach mają takie te siniaczki tu, czy w innych miejscach, czy to może być na rączkach. Nie jest to ciężko zabrać na Photoshopie. Chcę dzisiaj przedstawić taki dla Was tutorial, na jakim opowiem, jak to zrobić. Czyli tak, tu mamy jedną warstwę, Command J, mamy jeszcze jedną, Shift Command N, mamy taką pustą. Tą pustą musimy przesunąć tutaj między tymi, odpowiadać za teksturę. Piszemy tutaj tekstura, a ta warstwa będzie odpowiadać za kolor, czyli za ten sini, fioletowy, czerwony, czy jaki tam będziecie mieli na skórze. I teraz musimy przycisnąć Alt, pojawia się taka strzałeczka, proszę sobie zobaczyć, przyciskamy i dołączamy po prostu tą warstwę do tej. Dalej musimy popracować na warstwie tekstura. Przechodzimy do filtra, inne. Tu wybieramy pierwszą opcję i tak, tu od 5 do 7, tak, żeby było widać tylko i wyłącznie teksturę. I wybieramy sobie gdzieś tak. Teraz tutaj wybieramy nakładka i przechodzimy na tej warstwie tekstura, skończyliśmy i przechodzimy na warstwę kolor. Zbliżamy sobie nasze siniaczki, wchodzimy tu na pędzelek, wybieramy zwykły, krycie 20, pędzelek 24, przybliżamy sobie zdjęcia, tak. Tu altem wybieramy sobie kolor, jaki jest najbliższy do tego siniaczka i jeszcze raz na warstwie kolor zaczynamy to. I jeżeli zrobimy tak, to widzimy, że siniaczki u nas zniknęli. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmika. Mam nadzieję, że Tobie się przyda. Będziesz wykorzystywać tą metodę. Jest naprawdę bardzo lekka i szybka. I do zobaczenia w nowych zdjęciach. Pa, pa!